Przegrywacie dzisiaj z Jastrzębiem i niestety dość szybko musicie opuścić Krynicę. Czy przez to możecie się już skupić tylko i wyłącznie na lidze, na jak najlepszym rozstawieniu po sezonie zasadniczym?
Teraz już tak, tylko to nam zostało. Myślę, że tylko dobrą postawą i sukcesem w playoffach gdzieś zmażemy troszeczkę ten niedosyt, który był tutaj, który zostawiliśmy. Mieliśmy inny cel, ale drużyna z Jastrzębia zagrała naprawdę bardzo, bardzo mądry, solidny hokej i są znani z tego, że potrafią przygotować się do poszczególnych meczy, więc no, dzisiaj nas ograli.
Teraz właśnie miałeś taki mecz, że grałeś przeciwko drużynie, w której występowałeś jeszcze pół roku temu. Czy ten występ był przez to jakoś dla siebie szczególny?
No, już w lidze wcześniej spotykałem się z drużyną Jastrzębia, więc tą szczególność już gdzieś tam odbyłem. Był to bardzo ważny mecz dla nas, jak i dla klubu i dla kibiców. Bardzo, bardzo szkoda, że zawiedliśmy siebie, jak i ich.
No właśnie, grałeś już w barwach Unii przeciwko Jastrzębiu niespełna 2 tygodnie temu w swoim debiucie w nowym zespole. Wtedy wygraliście 5-3. Można te spotkania jakoś porównać?
Już wtedy drużyna z Jastrzębia grała bardzo solidnie. My mieliśmy w tamtym meczu więcej argumentów do tego, żeby wygrać ten mecz i no i go wygraliśmy. Dzisiaj zabrakło nam na pewno sytuacji. Drużyna z Jastrzębia zagrała, można powiedzieć, perfekcyjnie w swojej taktyce. My robiliśmy, co mogliśmy.
Przyszedłeś do Oświęcimia tak naprawdę w drugiej części sezonu, kiedy zespół jest już ze sobą zgrany. Czy przez to ciężej jest ci się trochę zgrać z resztą zespołu, czy nie ma z tym większych problemów?
Wiadomo, jest inaczej niż w drużynie, gdzie ma się pozycję jakby już ustabilizowaną. Przyszłem tutaj i chcę pomóc drużynie w jakiejkolwiek formie, w której będą mnie potrzebować. Mam nadzieję, że z meczu na mecz będę miał większe zaufanie wśród chłopaków i moja pozycja będzie szła do góry.
Ta decyzja o opuszczeniu Podhala była na pewno trudna, zwłaszcza dla ciebie, wychowanka tamtej drużyny, ale chyba konieczna.
Była podyktowana przede wszystkim chęcią rywalizacji i motywacji. Potrzebowałem grać mecze o stawkę i to był główny powód odejścia, czyli sportowa chęć rywalizowania. Szkoda, że w Nowym Targu jest jak jest i nie mogłem tego tam robić, ale cieszę się, że trafiłem do Oświęcimia, gdzie organizacja i drużyna jest naprawdę na bardzo dobrym poziomie.